A witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla bliźniąt na grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozkład będę robiła z talii Illuminati. Oczywiście karty były wcześniej tasowane. Jeszcze trochę potasujemy i zobaczymy, jakie tutaj dla bliźniąt będą chciały się pokazać energie na grudzień. Proszę bardzo. Pod spodem mamy wieżę, tło i mamy tak. W przeszłości pięć denarów, w teraźniejszości cesarz, w przyszłości trzy denary, karta rada, trzy miecze, środowisko, otoczenie, as buław, trudność, sześć denarów, co zrobić, rycerz denarów i wynik, rada, dziesięć buław. Dobrze. E, tak jak powiedziałam, na spodzie mamy e, wieżę, e, czyli jakieś e, zmiany nieoczekiwane, tak, niespodziewane. E, może Wy też tworzyliście tą wieżę, tak, sami po prostu coś zburzyliście, bo po prostu czuliście, że już dłużej tak nie może być na przykład, tak. Jest to oczywiście energia w tle. I zaczynamy tutaj od przyszłości. Mamy pięć denarów. Nic dziwnego, bo zawsze myślę, że przy wieży, nawet jeżeli właśnie ona w późniejszym czasie okaże się bardzo korzystna dla nas, ale zawsze na początku z tej, z tego komfortu takiego człowieka po prostu wyrywa niespodziewanie i myślę, że ta energia pięciu denarów jak najbardziej jest tutaj w tym momencie uzasadniona, czyli takiego postrzegania, może właśnie to są małe arkana, może taki właśnie był jakiś krótki czas, a właśnie niewidzenia przed sobą jakichś tam perspektyw, trochę takiego użalania się, tak? Więc takiej biedy. No to ale mamy to już za sobą, małe arkana, więc myślę, że to już jest za Wami, jeżeli tak, dobrze. A natomiast w teraźniejszości cesarz, wielkie arkana. Może to być osoba, tak, która narzuca Wam na przykład coś, tak, która Wam, y, y, Was w jakichś ramach tak stara się Was po prostu y, włożyć Was, tak, świat Wam jakby układa, ustala, pokaz, mówi o zasadach, tak. Może też być to Wasza energia, ale też pamiętajmy o odpowiedzialności, jeżeli czy ktoś, czy my narzucamy komuś, żeby być odpowiedzialnym, tak? I żeby nie być właśnie takim tyranem. Więc to jest bardzo ważne, tak jak mówię, czy to jest czyjaś energia, czy wasza. Są to wielkie arkana, czyli to jest taka energia długo działająca, więc to nie jest tylko i wyłącznie jakiś impuls jednorazowy. Może to być impuls, ale to może cały czas, co jakiś czas się po prostu e, przypominać i to może być energia cały czas jakby mm, e, aktywna, tak? Więc tutaj te, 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 te ramy, te, te ramy są tutaj widać bardzo, bardzo ważne dla kogoś, albo dla Was, albo dla tej drugiej osoby, tak? I właśnie też takie podejście właśnie takie narzucające, tak, drugiej, drugiej stronie, tak, żeby, żeby właśnie było tak, jak ja chcę, ja uważam najlepiej i tak dalej. Więc tu, tu na to oczywiście trzeba uważać, tak, bo można być takim dla tej drugiej osoby tyranem. Natomiast w przyszłości bardzo fajnie, że się tu pokazują małe arkana, ale trzy denary, czyli jednak jakaś współpraca. A więc myślę, że ten, ten cesarz no chyba nie będzie takim, takim despotą, bo jednak tutaj tu jest właśnie energia współpracy. Oczywiście może właśnie to być czas takiej właśnie współpracy, że w, może jeżeli to też jest wasza energia, to ona też mówi, że y, wspólnie zrobicie więcej tak naprawdę, żeby nie być tym właśnie takim tyna, tyranem, żeby nie narzucać y, Albo właśnie odwrotnie, jeżeli to jest czyjaś energia, tak, że tak naprawdę no to lepiej, żeby tutaj współpracować, a nie narzucać komuś, tak, żeby, że, że po prostu więcej, że dwie strony skorzystają, tak, więcej osób na tym skorzysta, jeżeli właśnie y, będziecie współpracować. Więc piękna energia, też mówi to oczywiście o współpracy na takim wysokim też poziomie, to też jest bardzo istotne, y, że to już jest taki, na takim mistrzowskim, tak? Więc yy, yy, bardzo, bardzo fajnie się tutaj pokazuje. Natomiast karta rada, yy, trzy miecze, czyli jakiś ból emocjonalny, yy, masz właśnie związany tutaj z tym cesarzem, tak, że coś jest, jakaś sprawa niezałatwiona, yy, która Was boli. Oczywiście może to być relacyjna, miłosna, tak, między Wami a na przykład tą osobą, ale niekoniecznie może to być jakaś inna sprawa, która po prostu Was boli, tak? No na przykład nawet takie narzucanie przez tego cesarza wszystkiego też może to Was boleć, tak? To wszystko na poziomie z umysłu też, ale z tego serca no trzeba wyjąć też te miecze, tak? Jakaś sprawa, już, już po prostu jakby wiecie, o co chodzi. Może jest to świeża sprawa, ale też yy, może właśnie też blokować Was na tą współpracę i dlatego trzeba też te trzy miecze, tu jest też trójka, tak? Yy, żeby po prostu zakończyć coś, żeby odciąć się od tego, wyjąć te miecze, uleczyć, bo jeżeli właśnie tego nie zrobicie, to może do tej współpracy właśnie nie dojść, tak? I można być właśnie tym, tym takim yy, narzucającym się takim tym cesarzem, tak? A nie o to chodzi. Więc tutaj jakieś urazy, jakieś żale, trzeba z tym skończyć, przy, przyjrzeć się temu i po prostu może właśnie nawet porozmawiać z tą drugą osobą, żeby właśnie iść do przodu. Może właśnie jakaś sytuacja, ta, która była dla Was niespodziewana i Was właśnie w taką energię piątki denarów wprowadziła i to duży taki ból jakiś emocjonalny pozostawiło w Waszym sercu, tak? Ale to trzeba jakby powyciągać właśnie po to, żeby, żeby dalej iść do przodu, tak? No bo tu zresztą mamy dziesięć buław, tak? Jeżeli tego właśnie się nie zrobi, to też jest karta rada lub wynik, jeżeli tego się nie zrobi, no to ten ciężar będziecie dalej nieść, tak? Będzie Wam bardzo ciężko. I na sercu, i, i po prostu i fizycznie, tak na co dzień. Może bierzecie też rzeczy, które są tak naprawdę nie wasze, więc warto jest porozmawiać. Tak jak powiedziałam, na takim wysokim poziomie, żeby te, żeby te buławy w końcu i te miecze, buławy złożyć, miecze wyjąć, tak?
Wasze środowisko, otoczenie bardzo ładnie się pokazuje, bo jest tutaj as buław. Jest jakaś tu nowa iskra, chęć zaczęcia czegoś nowego, może właśnie z Wami. Może, może też być tak, że coś się pojawia w życiu tej osoby. Jakieś nowe zainteresowanie, jakiś nowy właśnie, nowa szansa dla tej osoby. Więc to tutaj no, może być bardzo dobry czas dla tej osoby, tak jak mówię, ale też może być jakiś taki impuls skierowany w Waszą stronę, tak? Więc tutaj może też być taki, taka chęć zaczęcia czegoś na nowo, tak? Rozpalenia tych, te, te, te iskierki, więc też no, musicie tutaj wyczuć właśnie, czy to coś po prostu, na, po prostu jakaś, jakaś jest właśnie mm, coś, coś nowego się pojawia właśnie w życiu tej osoby, ale nawet jeżeli się pojawia coś nowego w życiu tej osoby, to też jest taki dobry wtedy czas, żeby właśnie porozmawiać, bo wtedy też ta osoba może mieć taki dobry, dobry humor, dobrą y, taką energię, tak, y, może być bardzo pozytywnie nastawiona, więc też można takie trudne tematy y, też y, przy okazji załatwić, tak. A może to jest skierowane, tak jak powiedziałam, do Was, tak? Żeby, żeby, żeby po prostu coś na nowo, może jakieś właśnie iskry, może te rozmowy właśnie, wyjęcie tych mieczy, zapomnienie o, o przeszłości, tak, o tym ciężarze, o tym smutku. Może to po prostu właśnie, żeby być, tak jak w piątce denarów, na dobre i na złe, tak? I to może jakieś tutaj odnowienie też być, tak? Jakiś, jakiś nowy taki początek, bardzo fajny taki. Um, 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 takie iskry na nowo, tak? Rozpalone w tej relacji. I to y, nieważne jakiego typu relacji, ale jakieś nowe, nowe iskry, nowa szansa. Albo tak jak powiedziałam, że coś się pojawia w, w życiu tej osoby takiego, tak? A więc to może różnie wyglądać. Jako trudność pokazuje się u Was tutaj sześć denarów, czyli, przepraszam, aparat się wyłączył, on się już teraz będzie chyba wyłączał, bo się przegrzał, ale będę starała się dokończyć, więc pokazało się jako trudność sześć denarów, więc może być trudnością właśnie w zachowaniu równowagi, tak? I to też może bardzo różnie wyglądać w braniu i dawaniu, tak? I mm, właśnie, czy Wy za dużo dajecie, może Wy za dużo żądacie, tak? No to już tutaj trzeba się przyjrzeć, ale jest to moment, kiedy warto Jeszcze na to zwrócić uwagę, tak? Właśnie ta energia pokazuje, na co zwrócić uwagę, czyli po prostu zwróćcie na to uwagę i jak wy właśnie w co, na co dzień działacie, tak? W rzeczywistości. Jak wygląda ta wymiana, czy jest tutaj właśnie równowaga. No bo właśnie jeżeli nie ma tej równowagi, to potem jedna ze stron no, może czuć się urażona, oszukana, no, no może czuć się po prostu niekomfortowo, tak? Więc tutaj ta energia właśnie o tym mówi, tak? I patrzcie, jak, jak w codzienności właśnie, jak z tą osobą, jak żyjecie, tak? Czy, czy jest ta, czy jest ta właśnie, czy jest ta równowaga. Dobrze. I, i starajcie się właśnie ocenić to w taki sposób e, obiektywny, tak? No bo to, żeby to nie była taka subiektywna ocena, tylko starajcie się właśnie zdystansować do tej, do tej sprawy całej, tak? Na spokojnie. E, natomiast e, jak, jak to zrobić? Rycerz denarów. No pomału, tego się nie da zrobić szybko, tak? Tego się nie da zmienić jednym słowem, że, czy, czy właśnie w rozmowie, tak? I jedną obietnicą, to po prostu trzeba jakby wcielić w życie, a takie zmiany właśnie związane z codziennością, z naszą rutyną, no na pewno nie są y, łatwe, tak? Więc to wymaga czasu y, i y, konsekwencji, więc musicie sobie dać ten czas y, i konsekwencje. Y, I też może właśnie, żeby ta rozmowa właśnie była na takim poziomie, też powiedzieć o tym, tak, że żeby ta osoba też albo Wam dała tą szansę, albo Wy dajcie tej osobie szansę, tak, że to nie jest, że to się zmieni w ciągu jednego dnia. Więc na tym też może polegać dojrzałość tej rozmowy, tak, tej współpracy. Wynik rada, tak jak powiedziałam, dziesięć buław. No, czas złożyć te buławy, tak, te ciężary, rozprawić się z tą przeszłością tutaj, tak, z, z tą tutaj, z, z efektami właśnie już później tych, tej trójki mieczy, tak, że jak człowiek wejdzie w tą energię niedostatku, bólu, to emocjonalnie też czuje się skaleczony. A wyciągnąć po prostu te miecze, bo z tym się nie da tak dalej żyć, tak? Nie da się być otwartym na drugiego człowieka, na współpracę, a tylko to właśnie może być, yy, można wchodzić w taką energię właśnie cesarza, tak? Zranionego tak naprawdę, no nie jest to zraniony wojownik, ale, ale też taki właśnie może blokować na współpracę, tylko właśnie znieczulać, tak.
Tak jak mówię, tutaj ta osoba ze środowiska otoczenia może wyrażać właśnie też chęć na, na, na odnowienie czegoś, tak, na tą, na te nowe iskry, albo tak jak mówię, no może coś się w, w życiu tej osoby coś nowego pojawiło, też tak może być. Więc na tą równowagę zwróćcie uwagę. I tak jak powiedziałam, dajcie sobie czas i zakończcie, złóżcie te, te buławy, ten ciężar, porzućcie to już. I myślę, że wtedy będzie właśnie łatwiej o tą współpracę i o tą równowagę, o którą tak naprawdę Wam chodzi. Może bierzecie nawet coś tak naprawdę na swoje plecy, co nie jest wasze, tak, a z jakiegoś tam powodu um, uważacie, że tak powinniście robić. No, więc tutaj przyjrzyjcie się. Tak wygląda czytanie na grudzień dla bliźniąt na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. Zachęcam do dawania łapek w górę, ponieważ one też pomagają w pozycjonowaniu. Tak, aparat się przegrzał, zaraz się wyłącza, ale jeszcze chciałam się pożegnać, więc tak jak jeszcze powiedziałam, że łapki w górę y, y, umożliwiają właśnie lepsze pozycjonowanie, tak? Więc y, są bardzo ważne. Y, ono, więc co? Do następnego y, czytania. Hej!